Czyli odpychamy, tak? Zachodzimy. Tu ważne, zobaczcie, jak chciałem, dociskam się do niego. Jeżeli ja będę tu stał, wejdę do luzu i łatwo mu będzie się obrócić, tak? Jeżeli ja będę tutaj ciasno go trzymał, żeby się obrócić, to jest moja kontrola bardzo dobra. Tu on ma bardzo ciężko, żeby uciec. Łapię za pas, łapię za rękę, rękę ściągam, obracam nogę, przechodzę, biodro idzie, moje biodro idzie tam daleko, tak? Nie rzucam tu przez nogę, tu gdzie go nie ciągnę, tylko nabieram go tu na biodro, tak? I tu rzucam, hop. Ale może być sytuacja, że on ręką ucieknie. Tak? Teraz wiadomo, że będzie się mnie dystansował. Odpychaj się, tak? Tu będzie próbował wchodzić. Ręka pod tutaj, tak? Pod jego rękę i obracam się w drugą stronę. Tu. Hop. I mam balachę. Nie szukajcie tam ręki, on tam gdzieś ucieknie. Albo źle spadnie. Bierzemy drugą rękę. Z pozycji, kiedy ja mam kolano brzuch, łatwo jest zrobić balachę na drugą rękę. Dobra? Każdy niech spróbuje w swoich parach.